Moi drodzy, witam Was serdecznie. Uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Ewangelia Łukasza, rozdział 24, wersety od 46 do 53. Tradycyjnie zachęcam, by przeczytać wszystkie fragmenty z dnia dzisiejszego. Rozpocznę od przypowieści, od takiej historii o pewnym mistrzu duchowym, który ma grono, ma grupę swoich uczniów i kiedyś ci uczniowie zadają mu pytanie: gdybyś miał możliwość żyć tutaj na ziemi tak długo jak chcesz, to ile lat byś chciał żyć? Bez wahania mistrz mówi: 80 lat. Na co uczniowie zaskoczeni pytają, dopytują, no ale jak to? Jeżeli mógłbyś żyć milion lat, to zobacz, jak bardzo ludzie mogliby skorzystać z tego, z twojego doświadczenia duchowego, z twojej mądrości, ile pokoleń by mogło z tego korzystać. Na co ten mistrz odpowiada: gdybym żył milion lat, to ludzie raczej szukaliby sposobów, jak przedłużyć sobie, jak wydłużyć swoje życie na ziemi, niż jak zdobyć mądrość i jak otworzyć się na to doświadczenie duchowe. I o tym jest w pewnym sensie ta dzisiejsza uroczystość. O Jezusie, który nawet jako zmartwychwstały, już po zmartwychwstaniu, nie będzie widoczny tak wprost, takimi zmysłami ludzkimi, nie będzie widoczny dla swoich uczniów. Ale mówi, jeżeli nie odejdę, a pożyteczne jest dla was moje odejście, to jeżeli nie odejdę, to nie przyjdzie Duch. I oni stoją, w dziejach apostolskich jest to właśnie zdanie, kiedy Jezus wstępuje na ich oczach do nieba, oni stoją i wpatrują się w niebo i dwaj mężowie w bieli pytają, po co stoicie tutaj, dlaczego tutaj stoicie i wpatrujecie się w niebo? Tak jakby chcieli im powiedzieć, od teraz, od tego momentu to niebo będzie w was. To wy macie teraz odnaleźć niebo w sobie, to doświadczenie duchowe macie w sobie i należy tylko się z tym spotkać, należy się na nie otworzyć. Zachęcamy wielokrotnie, ja tutaj też wiele razy o tym mówiłem, że warto się modlić. Jest to pewna oczywistość, każdy z nas inaczej rozumie określenie modlić się, modlitwa. Ale jeżeli przyjmiemy, że modlitwa to nie jest coś, co ja robię dla Pana Boga, to nie jest jakiś mój obowiązek, czy nawet przywilej, W różny sposób możemy to rozumieć, ale coś, co się dzieje właśnie na zewnątrz mnie, ale raczej modlitwa to jest moment, w którym uświadamiam sobie i otwieram moje serce na to, by Bóg mógł zadziałać we mnie, by On mógł przyjść do mnie i doświadczyć mnie tam, gdzie jestem w moim życiu. Więc modlitwa nie przenosi nas w jakiś cudowny świat, nie spowoduje, że zaczniemy widzieć niebo wokół nas, jeżeli go najpierw nie zobaczymy właśnie w sobie, w naszym sercu i temu służy modlitwa i doświadczanie Boga na niej. Pomagając w rekolekcjach ignacjańskich, czyli takiej podstawie naszej duchowości, gdzie ludzie przyjeżdżają i spędzają kilka dni w milczeniu, otrzymując konkretne treści właśnie przypadające na dany etap tych rekolekcji, to w zasadzie nie wiem, czy mi się zdarzyła taka sytuacja, żeby ktoś będąc w takim miejscu i w takiej formie nie doświadczył tak namacalnie tego, że jest duchowy, czyli nie doświadczył obecności Boga w sobie, tego, że Bóg go porusza, dotyka jego serca. I to jest sedno rekolekcji, temu one służą, gdzie Ignacy mówi, że człowiek odprawiający takie rekolekcje w ciszy, modlący się słowem i swoim życiem, Słowem Bożym i swoim życiem, będzie miał poruszenia duchowe. Ale popatrzmy, jak często my jesteśmy niepewni tych poruszeń, bo wielokrotnie w czasie takich rekolekcji ktoś przychodzi i mówi, że doświadczył tego i tego, ale to doświadczenie duchowe, ono nie mieści się w jego takiej skali doświadczeń i nawet nie śmiałby oczekiwać, że Bóg może do niego przyjść i dotknąć jego serca. I wątpi w to, czego doświadczył, tak? Że pierwsza rzecz, jaka się pojawia, to niemożliwe, żeby Pan Bóg tak po prostu do mnie przyszedł i ze mną chciał być. I coś mi powiedział, poruszył moje serce. Bo przecież właśnie to doświadczanie Boga biegnie przez środek naszego serca, biegnie przez nas, przez nasze życie, przebiega. I tam Go mamy spotkać i doświadczyć. I inaczej się to nie stanie, jak tylko właśnie przez takie rozumienie modlitwy, takie otwieranie się na Niego i wiara w to, że jesteśmy duchowi, że On nas do tego przekona. Moi drodzy, mamy na to całe nasze życie tutaj ziemskie, żeby się to dokonało. Nie ma co zwlekać, myślę, z tym. Warto już w tej chwili w taki właśnie sposób Boga odkrywać, na Boga się otwierać, by tak jak w drugim czytaniu, że drugie przyjście Jezusa jest dla tych, czy w związku z tym, czy z tymi, którzy na Niego oczekują. Już nie będzie tam mowy o grzechu, tylko tych, którzy oczekują na Jezusa, którzy w Niego wierzą tutaj, czyli dali się przekonać Bogu w swoim sercu, że Jezus żyje i że jest z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. I tylko w taki sposób właśnie będziemy mieć pewność. Będziemy mieć pewność tego, że On jest, że jest z nami, że jest przy nas, bez względu na to, jak zewnętrznie, czy gdzie się znajdziemy na zewnątrz i co się będzie działo z naszym życiem. I temu właśnie ma służyć, tak jak powiedziałem, temu ma służyć moja osobista modlitwa, moje powierzanie życia Panu Bogu i zapraszanie Go do swojego życia. Nasza intuicja duchowa inaczej się nie obudzi, jak przez wiarę w to, że tak, to poruszenie, to co teraz czuję, czego doświadczam przez moje zmysły duchowe, to jest działanie, to jest obecność Pana Boga i uczę się właśnie rozpoznawać, kiedy i jak do mnie mówi. Nikt z nas nie urodził się geniuszem, nie urodził się od razu z takim pełnym doświadczeniem i świadomością Pana Boga i Jego obecności. Tego się właśnie uczymy, przekonując nasze serce i przekonując i wchodząc w tę niewiarę w swoim sercu, że Bóg naprawdę tak może do mnie przychodzić. I szkoda w każdej chwili naszego życia, szkoda marnować każdą chwilę naszego życia, żeby właśnie w taki sposób nie żyć, czy w taki sposób nie przeżywać tej relacji z Nim, jak takie osobiste spotkanie. Tego nam wszystkim życzę, oczekiwania Jego i takiej pewności w sercu, którą teraz nabywam właśnie przez moją codzienność, przez moje życie duchowe. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.